Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hero Zero. Po przerwie w daily generalnie. No i jesteśmy sobie świeżutko po wejściu. Odebrałem tylko, co tam było do odebrania. I tutaj mamy, z tego co widzę, jakieś punkciki dodać. Nie wiem, za co to w ogóle były. Tutaj jakieś rzeczy zaraz trzeba będzie posprzedawać wszystkie. Ale to jeszcze chwilę mamy. I sezon dzika w ogóle się kończy już. Ja tego nie odebrałem jeszcze? Chyba brałem, żeby odebrać. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. No to odbierzmy w takim wypadku. Złoty itemek. Fajny niby, ale z drugiej strony słabszy od mojego. Dobra, to sprzedamy sobie te rzeczy. Dam sobie nowy towar tutaj. No i jeszcze to. I taki myk. I sprzedałbym to w sumie wszystko praktycznie. Chociaż może też żółwiki bym sobie zostawił, czy nie? Na pewno zostawić muszę to, to też na razie zostawiam. Tego bym może wziął. Tego bym sprzedał, szczerze mówiąc. Albo w depozycie go zostawię, jak się da. Bo sprzedaję te niektóre rzeczy, no to już i tak raczej nie będzie lepsze, nie ma bata, nawet jakbym zebrał full seta. No chyba, żebym zebrał full seta, to może, ale jest bardzo mała szansa, żeby to w ogóle się stało. I tutaj sobie odkładamy pięknie, ładnie. I to tak właśnie wygląda. Czekajcie. Mam coś tu jeszcze ciekawego do odebrania? Nie za bardzo. No to dobra, to idziemy sobie do pojedynków. O kurde, spadłem dość mocno też znowu. No to lecimy po prostu jeden po drugim na szybkości. Żeby do tego golda chociaż wyjść jak najszybciej. Bo nie będę się przecież w srebrze kisił. I ostatni, teraz muszę chyba kupić tego jeszcze, przedłużyć właśnie. Wspomagacz. I jeszcze, no 3 wygrane, 4? 4 chyba. 4 wygrane mi będzie trzeba, żeby wyjść jedną dywizję wyżej. Tutaj wszystko porobione, pojedynki zaraz zrobię, teraz muszę sobie zacząć. Tutaj trening. Napierdzielamy kondycję, wiadomo.
Mamy jeszcze jakieś... No to to. W takim wypadku. Kurde, nie trafiłem. Unlucky, unlucky. Tutaj mamy to, to ja sobie poczekam te 40 sekund. Będzie 120, czyli zostanie jeszcze 9 jakby punktów, żeby skończyć tą. Dobra, to sobie odbieram wszystko, co potrzebuję. O kurde, nie mam praktycznie super kleju już. Nic. To bym sobie rozbudował też w sumie. Może się przydać. Odbierzmy skrzyneczkę. Zaatakujmy może coś wreszcie. No, zwycięstwo jest prawie pewne, to raczej wygramy. Raczej. Ta wygrana została. Ta walka. Lecimy kolejne. Tutaj jest... No to jednego możemy zrolować. Akurat teraz. Teraz mam dosyć silne te atakoboty, więc raczej będzie rzadziej, że nie da się wygrać. Dobra, i jeszcze jedna wygrana i już będziemy mieć expa dodatkowego. Chyba to był exp, czy nie? To chyba nie był exp, to były... A, parasol. Nie, exp. Źle się popatrzyłem, exp był za 10, więc jeszcze jednego zaatakujemy. Dobra, gitarka. Teraz atakoboty musimy wziąć. Tutaj. Nie chcę tego za bardzo. No to jak już mamy wybierać, to wezmę to. I tutaj chyba wszystko już skończyłem. Tutaj możemy sobie już pierdzielnąć ten automat, tutaj walkę z nim. No i brakuje mi jeszcze 9. Jest, jakie tu są? Może na to 8 poczekać. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Zadania nadzwyczajne to wiadomo nie teraz. Za długo bym je robił. To sobie poprzedłużamy wszystko. Czyli wspomagacze są już zrobione, co tam w rankingach. W ogóle który ja jestem teraz? No za bardzo nie spadam, tak szczerze mówiąc, nawet chyba wyżej jestem niż zwykle. Tak mam wrażenie. To znajdźmy sobie już od razu ziomeczka, którego bym mógł napierdzielać nie, raczej w pojedynkach. Tego raczej nie za bardzo. Tego mógłbym spróbować. Tak, na spokojnie powinno iść. Ty, tylko nie z tym tarczusiem, kurde. Dawaj mi pumpkina. Bo jeszcze przegram i tyle będzie. Ten parasol trzeba będzie sprzedać.
To sobie tutaj odłożę. Jeszcze trochę piłeczek ping-pongowych mam, więc tu w ogóle bym sobie odpalił, ale to zaraz sobie pobawię się z tym. Lećmy jeszcze tego typa. A teraz jesteśmy już o wiele lepsi od niego, bo Pumpkin mi dodaje jeszcze przecież statystyk dużo. Dobra, jeden już rozwalony, to może troszeczkę wyżej pójdźmy, bo no tutaj tak jest mocny ziomek. Bo skoro mamy tego pumpkina, to możemy rozwalić raczej kogoś tego na easy powinniśmy rozwalić. No. Dwa free winy dostaniemy. Totalnie łatwiutko. I teraz który ja jestem? No podskoczyliśmy o 4 tylko miejsca. Co prawda niedużo, ale zawsze coś. O, i dostaliśmy expa. Już raczej nic ciekawego nie ma. Ale to jest to, co było wcześniej. Więc co tutaj mieliśmy zrobić? Tutaj mamy ten punkt sezonowy. Złotą oponkę mamy znaleźć i energię zużyć. Jeszcze poproszę właśnie o te bateryjki. Gdzie jest ta złota oponka? Nie mamy jej za bardzo tutaj z tego co widzę. No tak, nie fajnie zbytnio. No to musimy jak najwięcej energii zużyć. Może teraz się pojawi oponka ta, czy nie za bardzo. Tak średnio. Średnio bym powiedział. <clears throat> Dajcie jakąś dłuższą misję. Coś porobimy tutaj. Co to jest? Czekajcie, czekajcie. Nie, to nie mam pojęcia co to jest w sumie. Ja odpalmy to może jakieś zadanie nowe nadzwyczajne weszło, ale chyba nie. Za jedną oponkę to skipnę od razu, nie ma co się za bardzo bawić. I co ta kartka z autografem dała? Dostaliśmy to? W sensie, a ofertę pewnie. Chyba o to chodzi. Jeśli się nie mylę. A oferty to ja za bardzo nie chcę. Bo nie mam zamiaru kupować, chociaż czekajcie. O, i level bity w ogóle, to gitarka. Wiecie oczywiście w kondycję. Tutaj skończyliśmy z energią. Złota oponka dalej. Jakby się pojawiła... O kurde, pojawiła się. Tylko wybierzemy najlepszą opcję.
Tutaj co prawda jest jeszcze to... Aha! To jest zadanie eventowe jakieś, okej. No rozumiem. Czyli ta oferta to tak sobie się po prostu pojawiła. Ona nie miała nic w związku z tym raczej. Ja tam coś jeszcze do odebrania mam, ale jeszcze o to mi chodziło. No i gitara, 6 dodanych tych no, punkcików w kondycję leci. Pięknie. Coś jeszcze tutaj nowego wyszło? Chyba nie. No i odbieramy sobie kolejne 10 punktów. Teraz jakiś dodatek będzie. Okej. No to wiadomo. Kondycja. A ile to jest? 200 oponek za 43,5 złotego. Normalnie jest ile? No powiedzmy w sumie za 3,5 złotego jakby dodatkowe mamy 75 oponek, więc opłaca się jak najbardziej, ale to też tak z drugiej strony wiecie. Bo to mówiłem wcześniej, ale w godzinę to też jeżeli się nie ma bezpośrednio dostępu do siana, to też ciężko na przykład po jakiegoś payset carda skoczyć czasami. Chociaż może jeżeli ktoś jest gdzieś blisko, no to nie musi się obawiać za bardzo. I ja bym sobie to spróbował jakoś zrobić. Rzućmy to. I będziemy mieć te średnie może albo trudne, to więcej nam doda. O to mi chodziło. Dodało. Jeszcze 3 mi trzeba. 3. No i brakuje mi jednego tylko. Tylko jednego. Ale tu raczej jest no za co najmniej 3. Więc w sumie nie ma co za bardzo czekać, bo to jeszcze 3 minuty są. Tutaj zrobiłem... Tutaj sobie muszę jeszcze odpalić jedno, żeby leciało. No niech to leci w sumie też. Chociaż też sobie to skrócę, skoro dzisiaj mogę jeszcze. To od razu sobie to skrócę. No niech leci, niech leci. Tutaj zrobione wszystko. Pojedynki też. Trening tutaj jest to mówiłem już. Chyba wszystko zrobione. No i zadania nadzwyczajne, ale to w kolejnym odcinku. I w treningu mi zostały jeszcze 2 minuty i sobie go skończę. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, możecie zostawić oczywiście łapeczkę w górę, jakąś fajną na kanale, subskrypcję i komentarz pod tym filmem jakiś. I widzimy się w kolejnym odcinku już jutro. Do zobaczenia. Cześć!